Zdałam robaki na 4, zdałam cytofizjologię na 90%. Więc mamy ferie i już dzisiaj wstałam późno, byłam u mojego chłopaka. Idziemy na spacer do dziadków i rozkminiam, co założyć, żeby nie zamarznąć. Uwaga, bielizna termiczna, jedna bluzka, leggings, zaraz będzie druga para skarpetek i druga para spodni i na to polarek. Jest pierwszy taki bardzo wolny dzień, ponieważ jest poniedziałek. Cały weekend prawie spędziłam tak potężnie rodzinnie, albo oglądając głupie filmy, albo oglądając TikToka. I wczoraj tak samo myślałam sobie, że o, pójdę spać wcześnie, bo pojedę na siłownię. Ale oglądałam Pamiętniki Wampirów i poszłam spać późno, więc jest 9:00 i jedziemy na siłownię. I też strasznie ciężko było mi wstać z łóżka i się zmotywować, żeby pojechać. Ale wiem z drugiej strony też, że wiecie, jak jest na przykład strasznie ciężko na studiach i nie chodzę na siłownię, to jestem taka, o mój Boże, jak ja strasznie chcę pójść na siłownię, a później no jakby jest wolne i trochę motywacja spada, <laughs> ale no jakby wiem, że chcę jechać, tylko strasznie ciężko zawsze się zebrać. Potem już jest super, ale zebranie się jest straszne, więc jedziemy, żebym nie zdążyła zgłodnieć, bo ja nie lubię ćwiczyć po jedzeniu, więc pojadę przed śniadaniem i się ubieram, już mam leginsy i jeszcze tylko założę stanik, bluzkę, zrobię sobie kawusię na drogę i naleję wody i jedziemy.
Korzystając z tego, że mam ferie, to stwierdziłam, że zrobię sobie taki jeden dzień, taki idealny dzień, jakby wyglądało życie, gdyby nie trzeba było na przykład się uczyć po paręnaście godzin. <laughs> I chciałam właśnie zrobić sobie taki plan takiego dobrego dnia, nie takiego, wiecie, leniwego, tylko takiego bardziej, że trochę niby ogarnięty, trochę nieogarnięty, gdzie najpierw napisałam, że taki one day, yummy breakfast, makeup, hair, outfit, coffee to go, book. Właśnie chciałam bardzo zacząć czytać książki, ale trochę ciężko jest to wpleść W studia, mam wrażenie. W sensie, jak sobie zawsze, nie wiem, kalkuluję, że patrzę na książkę, myślę sobie, ale bym ją przeczytała, mam chęć zacząć czytać, to potem jakby zdaję sobie sprawę z tego, że ale ta książka ma na przykład, nie wiem, 200 stron i ile stron na przykład książki takiej, nie wiem, medycznej z moich zajęć mogłabym w tym czasie przeczytać i w końcu mi się nie chce albo się rozpraszam i to czytanie generalnie mi nie idzie, chociaż bardzo bym chciała zacząć czytać coś innego niż konturek. No i jeszcze w moim takim planie dnia idealnego dałam sobie 3-4 godziny biblioteki, ponieważ mam wrażenie, że chyba nigdy jakby nie chodzę na tyle do biblioteki, tylko jak już idę, to tak siedzę od rana do wieczora i myślę sobie, że to musi być mega przyjemne, tak chodzić na przykład na 3 godziny, 2 godziny i wychodzić. Więc jakby to <laughs> wpisałam w mój dzień idealny, a jeszcze mam dużo zaległości z fizjologii, których nadal nie nadrobiłam. A będziemy mieć zaliczenie chyba w połowie marca, coś takiego, więc ciężko, no ale w każdym razie tak. Do mojego dnia jeszcze napisałam sobie, żeby zrobić London Plan, ponieważ kolejny vlog to będzie z Londynu, czego jakby bardzo nie mogę się doczekać. Kolejny napisałam edytowanie filmu na YouTube'a, ponieważ nagrałam właśnie ten film o tym, o maturze. Kolejne to chciałam właśnie pójść na jakiś bakery i wieczorem mój chłopak ma urodziny, więc będzie pizzunia. I jeszcze sobie zapisałam, żeby obejrzeć jakiś fajny film do spania. Więc to jest taki mój dzień idealny, jakbym miała jakby sobie wybierać, wiecie, życie i nie liczyłyby się pieniądze i nie liczyłoby się to, ile mam zaliczeń za chwilę.
Dobra, a więc dzisiaj sobie trochę czytam, ale to nie jest taka hard nauka. Mam sporo do nadrobienia z fizjologii, a w przyszłym tygodniu wylatuję do Londynu, więc muszę to zrobić jakoś w ten weekend. Dzisiaj też są urodziny mojego chłopaka, więc jak napiszę egzamin, to wraca z Łodzi i idziemy na pizzę. Trochę nie miałam jak rozmawiać i byłam w piekarni, a teraz idę na pizzę z moim chłopakiem. W końcu bez rodziny, bo rodzina się trochę rozłożyła w łóżku. Chora w sensie. To, co jeszcze sobie ostatnio zapisałam na moją listę, to jest coś, co prawie zawsze robię, jak mi się już strasznie nie chce uczyć ani nic robić takiego, że wiecie, że muszę, ale mi się nie chce, ale muszę to skończyć, to zawsze sobie piszę taką listę rzeczy, co zrobię, jak już skończę tą niemiłą rzecz, którą muszę zrobić. I właśnie napisałam sobie wcześniej po sesji i napisałam gym, łóżko, pamiętniki wampirów, plakaty do mieszkania, żeby w końcu zdobić moje mieszkanie. I to bardzo polecam robić sobie taką listę przyjemnych rzeczy, które zaraz przyjdą. Ja tak robiłam też przed maturką chwilę, jak już mi się strasznie nie chciało i płakałam nad książkami, dałam takie, w sensie może nie płakałam, ale wiecie, że narzekałam.
To zawsze sobie robiłam taką listę miłych rzeczy, które przyjdą. Więc jakby ktoś już miał dosyć, to polecam. Dobra, dobra sprawa. Jakby daje motywację.